Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego wideo-podcastu Wybieram Audyt w P W C. Dziś gość, który lubi podróżować po Polsce. Trochę porozmawiamy o Łodzi, trochę o Krakowie, a dzisiaj widzimy się w Warszawie. Cześć Rafał.
Cześć Kasiu, dziękuję za zaproszenie.
To ja dziękuję za jego, za jego przyjęcie. Zacznijmy w takim razie od tego, jak to się stało, że jesteś w P W C Polska i, i dlaczego w tym początkowym intro wspomniałam i o Łodzi, i o Krakowie. Gdzie zaczynała się Twoja przygoda i gdzie jesteś teraz?
Hmm. Swoją przygodę z P W C zacząłem około czterech lat temu. E, byłem wtedy na drugim roku studiów licencjackich na finansach i rachunkowości. Był to też okres pandemii. Mieszkałem wtedy w Łodzi. Stwierdziłem, że fajnie jest, e, rozwinąć swoje umiejętności, poszerzyć swoją wiedzę, więc brałem bardzo często udział w wszelkiego rodzaju webinarach i szkoleniach, które były licznie organizowane online. Pojawiło mi się także, e, ogłoszenie, bo oczywiście algorytm wyłapał, że w tym zakresie poszukuję informacji, e, informacja o organizowanym NanoShadow, e, czyli takim assessment center, które było wtedy realizowane w, w audycie. Zapisałem się na rekrutację, e, do tego NanoShadow. E, wziąłem udział w NanoShadow, następnie, e, zostałem zaproszony, e, do pracy jako praktykant w zespole łódzkim i tak zaczęła się ta moja przygoda, e, jako praktykanta, która trwała ponad siedem miesięcy. Wziąłem wtedy udział w nowej, e, ścieżce kariery D S A. E, byłem Dokładnie, byłem w tej pilotażowej, e, pierwszej edycji, gdzie było nas dziesięć osób z Polski.
To Developing Senior Associate.
E, no i po tym roku udało mi się osiągnąć, e, sukces, czyli zostać seniorem. I tak następnie powoli piąłem się, e, po szczeblach, e, naszej kariery. W międzyczasie oczywiście, e, musiałem mieć dodatkowe wyzwania, z którym, którymi będę chciał się zmierzyć, czyli, e, był to właśnie transfer, o którym powiedziałaś, z Łodzi do Krakowa. Rozpocząłem także, e, studia magisterskie na kierunku audyt finansowym, które są właśnie akredytowane przez Polską Izbę Biegłych Rewidentów, tak aby dalej się rozwijać i kontynuować ten cel, który rozpocząłem podczas pandemii.
Rafał, mamy dużo tematów dzisiaj do przegadania. Naprawdę sporo, bo Twoja kariera to jest yy, coś niezwykłego yy, i myślę, że, że fajnie, że się dzisiaj spotykamy. Porozmawiamy o tym, co pewnie jest dla Was najbardziej interesujące, czyli o tym, jak w tak szybkim czasie awansować tyle razy od praktykanta do doświadczonego, doświadczonego seniora, ale potrzymamy Was jeszcze trochę w niepewności, bo ja chciałabym tak chronologicznie zacząć, czyli zacznijmy od praktyk. Co robi praktykant w zespole audytu? Czy to jest takie swoiste wdrożenie się do, do kolejnych pozycji w firmie? Jak to wyglądało w Twoim przypadku jeszcze w Łodzi?
Hmm. E, tak jak powiedziałaś, e, bycie praktykantem to jest wdrożenie się. Ja wtedy, mm, zobaczyłem, jak wygląda ten audyt ogólny. Porównałem go z audytem wewnętrznym, czyli, e, kierunkiem, właściwie specjalizacją, którą studiowałem wtedy na studiach, więc mogłem sobie to porównać i zderzyć się z rzeczywistością, zobaczyć w ogóle, jak wygląda taka praca, jak wygląda praca w dużej korporacji, w najlepszej firmie audytowej w Polsce.
Piąty rok z rzędu według aktualnego rankingu z tego roku.
Dokładnie, także to był naprawdę bardzo ciekawy, mm, fajny moment. Zapoznawałem się z tymi procedurami audytowymi, mogłem zobaczyć, jak to wygląda, jak pracuje cały zespół, jak w ogóle mm, wygląda praca na różnych etapach i różnych szczeblach naszej kariery, bo wiadomo, że praca z-, w zespole wiąże się z tym, że mamy do czynienia z osobami na różnych stanowiskach i możemy zobaczyć, jakie czynności wykonują i co dokonują, więc uważam, że to był bardzo, bardzo fajny czas. Utwierdził on mnie też w przekonaniu tym, że e, ścieżka na biegłego rewidenta jest tym, co chcę osiągnąć e, w najbliższej przyszłości, że to jest mój cel, cel kari-, cel kariery, w którym chcę podążać, e, i, i że warto włożyć trud właśnie w tym kierunku.
I pojawia nam się kolejny temat, czyli biegły rewident. Ja to zapamiętam i do tego też wrócimy.
Dobrze.
Um, ale Rafał, okej, jesteś w Łodzi, studiujesz, um, dołączasz do naszego zespołu audytu ogólnego, jesteś tam na praktykach, podoba Ci się. I jak w takim razie znajdujesz się w Krakowie? Jak wyglądał ten transfer, dlaczego Ty się na niego zdecydowałeś i jak też w Twoim przypadku wygląda ścieżka Developing Senior Associate, czyli D S A?
E, moja, mój transfer z Łodzi do Krakowa wynikał ze studiów, które właśnie rozpocząłem, czyli po licencjacie, e, przyszedł czas na studia magisterskie. E, podczas, e, szkoleń, e, na Developing Senior Associate poznałem wspaniałych ludzi, z którymi właśnie też rozmawialiśmy o, o rozwoju, o, o możliwościach, e, jak, jakie możemy mieć. E, I właśnie jedna z osób, Kamil, podsunął mi pomysł, że Rafał, skoro jeszcze nie masz tych studiów magisterskich, może warto byłoby pójść na audyt finansowy do Krakowa. Była to wtedy jedyna uczelnia w Polsce, która była akredytowana przez Polską Izbę Biegłych Rewidentów i dawała mi takie możliwości, e, po ich ukończeniu. I stwierdziłem, że warto zaryzykować, że jest to kolejne wyzwanie, wyzwanie, które, mm, spełnia mój, m-, mój cel i, i moje przyszłe marzenia. E, tak naprawdę, e, transfer wyniknął z tego, że dojeżdżanie pomiędzy Łodzią a Krakowem, wstawanie o czwartej rano w sobotę było męczące, niestety muszę przyznać.
Zawsze mnie dziwi, że ktoś mówi czwarta rano. To jest jeszcze środek nocy, naprawdę.
Stąd wyniknął, em, dlatego pomysł, aby przenieść się do Krakowa. E, rok, rok właśnie czasu dojeżdżałem z Łodzi do Krakowa, kolejne półtorej roku już mieszkałem w Krakowie i stamtąd, e, stamtąd studiowałem i tam pracowałem.
I wtedy już byłeś na stanowisku Developing Senior Associate.
E, odkąd zacząłem mieszkać w Krakowie, byłem już na kolejnym stanowisku, czyli Established Senior Associate. To już było po, e, właśnie przejściu, e, tego pierwszego roku i, i tego stanowiska Developing Senior Associate. E, jeszcze może tylko dodam, że, bo zapytałaś, jak przebiegł właśnie ten transfer. Ten transfer był, e, bardzo prosty, tak bym to powiedział. E, mój team leader, były mój team leader wtedy, e, wsparł mnie w całym procesie. Miałem krótką rozmowę z dyrektorem z biura łódzkiego, z-, rozmowę z dyrektorem z biura krakowskiego.
E, Porozmawialiśmy krótko, ustaliliśmy, że najlepszym rozwiązaniem e, będzie transfer, który właśnie trwa rok czasu, czyli to był czas, gdzie dokończałem projekty łódzkie, które miałem rozpoczęte lub zaplanowane, a jednocześnie mogłem wdrażać się w nowe projekty krakowskie. Więc tak formalnie przypisałem się dopiero po roku e, do, do bio-, pod, pod biuro krakowskie.
Mhm.
Natomiast myślę, że to miało też wiele plusów, takich jak e, podwójne zaproszenie na Wigilię, podwójne zaproszenie na, na Awaya. E, Także myślę, że było więcej zalet e, tego, tego etapu przejściowego niż, niż jakichś minusów.
A to też trochę było takie, taka możliwość wdrożenia się w te nowe projekty i też nie zostawienie w większym czy mniejszym chaosie tych projektów, które były w Łodzi, mogłeś sobie je na spokojnie dokończyć.
Dokładnie. Dokończyć. Tak, ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby e, co roku nie mieć wszystkich nowych projektów, tylko mieć jakąś kontynuację, mieć taką bezpieczną oazę, w której znamy dobrze klienta, wiemy, co tam się kryje, wiemy, jak wygląda to sprawozdanie finansowe, bo audytowaliśmy je rok temu i mamy tą taką właśnie bezpieczną oazę, o której powiedziałem, ale wiadomo, że fajnie jest mieć nowych klientów, nowe wyzwania, tak aby się e, dalej rozwijać.
Ja myślę, że takie podejście właśnie gwarantuje nam piąty rok z rzędu tytuł największej i najlepszej firmy audytorskiej w Polsce, że po prostu jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy, no i staramy się też cały czas zdobywać nowe kompetencje. Rafał, przejdźmy do tego, bo padło kilka tutaj już, już nazw, które mogą wymagać wyjaśnienia.
Mhm.
Jest Nano Shadow, czyli ten event, który, z którego, z którego ty do nas przyszedłeś, ta rekrutacja jeszcze w czasach pandemii, gdzie, gdzie ten event był online i sprawdzaliśmy różne twoje kompetencje, żeby zobaczyć, czy pasujesz, czy pasujesz do zespołu. Padło Developing Senior Associate, padło Established Senior Associate, więc powiedz nam, jak dokładnie wyglądała twoja ścieżka kariery, no i może poleć też naszym, naszym odbiorcom, jak to zrobić, żeby tak rozpędzić swoją karierę i awansować tak wiele razy w tak krótkim czasie.
Mhm. Mhm. Czyli tak jak powiedziałem, moje praktyki trwały mm, ponad siedem miesięcy, siedem i, siedem i pół miesiąca i byłem dokładnie od szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jeżeli już mówimy o takiej dokładności.
Audytowa dokładność.
I tak jak powiedziałem wcześniej, nie miałem doświadczenia w, w audycie i tak naprawdę w żadnej, e, w żadnej działalności okołoaudytowej, także to była moja taka pierwsza praca związana z zawodem. E, następnie przez rok byłem Developing Senior Associate. Udało mi się awansować, myślę, że dzięki bardzo dużemu zaangażowaniu temu, że właśnie ten biegły rewident to moje marzenie, więc bardzo dużo czasu, e, poświęcam właśnie na naukę, na to, aby iść w tym kierunku. Kolejnie.
Ja myślę, że to, to nie jest kwestia, że ci się udało, tylko po prostu na to zapracowałeś.
Dokładnie, dokładnie tak, <laughs> Kasiu, nie mogę zaprzeczyć. Jak wiadomo, no, trzeba włożyć zawsze w jakiś trud i wysiłek, żeby coś osiągnąć, tak? Nigdy nic nie jest przypadkiem.
E, Kolejny rok to był Established Senior Associate i obecnie jestem już Experienced Senior Associate, czyli ostatnim, e, ostatnie stanowisko z tej grupy takiej seniorskiej. Kolejne stanowisko to już przede mną jest menadżer, ale warto może też podkreślić, że e, te stanowiska seniorskie, o których powiedziałem, ja awansowałem co roku, natomiast to nie jest wymóg. Każdy z nas może zadecydować, w którym momencie czuje się gotowy na to, aby awansować na to wyższe stanowisko i pod tym względem jesteśmy bardzo elastyczni, czyli można być Developing Senior Associate rok, tak jak ja, jeżeli czujemy, że mamy odpowiednią wiedzę, że jesteśmy gotowi na to, aby samodzielnie już bez pomocy Shadow Seniora prowadzić projekty, ale możemy na tym stanowisku pozostać dwa lata. Tak.
A Shadow Senior to osoba, która, jak rozumiem, wspiera y, pierwszorocznych Developing Senior Associate'ów we wszystkich wyzwaniach, które mogą się pojawić.
Devel- Dokładnie. Zgadza się, jak najbardziej.
A powiedz mi, Rafał, bo no tak jakby tempo twojej kariery jest niesłychane i naprawdę ogromne gratulacje i naprawdę to nie jest kwestia udania się, zapracowałeś na to, ale zastanawiam się, czy ty oprócz tej porady, żeby się właśnie angażować, żeby się dużo uczyć, żeby określić też to tempo, w jakim każdy z nas chce się rozwijać, bo oczywiście każdy to tempo może mieć inne, czy masz może jeszcze jakąś poradę dla tych osób, które chciałyby właśnie przyspieszyć swoją karierę, zamiast wziąć ją w takich standardowych ramach, ramach czasowych? Co ty byś polecił takim osobom?
Mhm.
Co można zrobić, żeby rzeczywiście osiągnąć podobny wynik do twojego?
Ja myślę, że przede wszystkim trzeba podjąć to ryzyko. My w audycie najbardziej nie lubimy tego wysokiego ryzyka, ale to jest właśnie ten cel, e, ta rzecz, którą musimy podjąć, jeżeli chcemy właśnie przyspieszyć swoją karierę, zacząć się rozwijać. Ja podczas swoi, swoich etapów kariery podjąłem właśnie bardzo dużo takich bardzo ryzykownych e, decyzji, które nie wiedziałem, jak do końca się, do końca się zakończą, ale myślę, że to jest kluczowe właśnie w osiągnięciu tego sukcesu. Spotkałem też, myślę, kilka jakichś mniejszych porażek, ale na tych porażkach się nauczyłem, zdobyłem doświadczenie i jestem tutaj, gdzie jestem. Jeżeli nie podejmiemy tego ryzyka, no to niestety e, nie osiągniemy naszego zamierzonego, zamierzonego celu. I też myślę, że warto podkreślić, e, że nigdy nie jest na nic za późno. Ja podczas e, moi, moich studiów spotkałem ludzi, którzy byli w moim wieku, którzy byli po trzydziestce, którzy byli po czterdziestce, którzy byli głównymi księgowymi i postanowili sprawdzić się właśnie w audycie, podjąć tą decyzję, więc wydaje mi się, że nigdy nie jest na nic za późno, po prostu podejmijmy tą decyzję, zróbmy ten krok, zaaplikujmy, spróbujmy. Nawet jeżeli się nie dostaniemy, to będziemy bogatsi o to doświadczenie.
Myślę też, że ciężko jest oceniać pracę audytora z takiego tylko punktu widzenia obserwatora. No jeżeli nie spróbujemy jej w praktyce, to tak naprawdę nigdy nie wiemy, czy to jest coś yy, dla nas. Yy, Wróćmy na chwilę jeszcze do Twoich studiów, bo to też jest bardzo ciekawy wątek i, i też często mówisz o tym, że zostanie biegłym rewidentem jest takim kolejnym dla Ciebie krokiem, nawet twoim, twoim marzeniem.
Mhm.
Jak te studia w Krakowie wspierają spełnienie tego, tego marzenia? Co te studia dają Ci w kontekście uzyskania tego tytułu, ale także tak nie tylko merytorycznie, ale może nawet praktycznie y, pomagają Ci w pracy?
Mhm. Gdy rozpoczynałem studia w Krakowie, mm, Uniwersytet Ekonomiczny był jedyną uczelnią w Polsce, natomiast tych uczelni już mamy kilka w większych polskich miastach, które właśnie posiadają tą akredytację Polskiej Izby Biegłych Rewidentów.
Mhm.
Są to studia dedykowane i studia przystosowane do tego, aby właśnie zdobyć uprawnienia na biegłego rewidenta. E, I dzięki tym studiom, e, mam zaliczone wszystkie dziesięć egzaminów, które można z-, również zdać standardową ścieżką w, bez studiów po prostu w Polskiej Izbie Biegłych Rewidentów.
Bez studiów.
E, także te studia dały mi bardzo dużą wiedzę, pomogły mi zmobilizować się w osiągnięciu i zdobyciu tej wiedzy poprzez sesje, których, których miałem pięć. Miałem bardzo dużo egzaminów. Ta wiedza, którą, którą tam zdobyłem i nauczyłem, bardzo pomogła mi w pracy, także zweryfikowała to, czy rzeczywiście to, co robię w pracy, ma sens, skąd wynika jego podłoże i czy to, co wykonuję, jest na pewno, na pewno dobre. Dała mi wskazówki, gdzie mogę znaleźć informacje, gdzie mogę się właśnie jeszcze rozwinąć, dała mi materiały. Także ja osobiście bardzo polecam te studia, bo jest naprawdę to bardzo duży zastrzyk wiedzy, ale też na pewno te studia są bardzo wymagające pod tym względem, jak restrykcyjnie, e, przebiega cały proces edukacji i egzaminów.
Mhm. To, co opowiadasz, tak w mojej głowie pokazuje się obraz Twojej osoby jako osoby przyspieszającej różne, różne rzeczy i ścieżkę kariery, ale też kwestię na przykład tych egzaminów na biegłego rewidenta w kontekście studiów, ale nie jest to droga na skróty, czyli to, to przyspieszenie, które, które Ty wdrażasz w swojej ścieżce kariery, ma naprawdę ogromne podłoże merytoryczne i, i, i praktyczne.
Mhm.
Czy można to Twoje podejście do pracy porównać z tym, jak szybko rozwijasz się w P W C? Czy takie podejście daje Ci rzeczywiście taki, taki wydźwięk w pracy w P W C, że to jest doceniane?
Myślę, że tak. Myślę, że, e, jestem bardzo doceniany w pracy właśnie pod tym względem, patrząc, e, na te awanse, patrząc, e, na to, jakie oceny dostaję po każdym przepracowanym, przepracowanym roku, jaki bonus otrzymuję za ten przepracowany rok, więc myślę, że jest to doceniane. E, Współpracuję, mm, podczas projektów, e, z biegłymi rewidentami, którzy również oczywiście mówią mi te feedbacki, które są negatywne. No negatywne, może bardziej rzeczy k-, konstruktywne, tak byśmy to nazwali.
Konstruktywne.
Czyli rzeczy, które gdzieś tam jeszcze muszę poprawić i bardzo, e, zawsze je analizuję i staram się je poprawić, bo to są zawsze takie informacje od ekspertów. Ale jest też bardzo właśnie masa, dużo informacji takich pozytywnych, wspierających, które potwierdzają mnie w tym, że to, co robię, ma sens, jest prawidłowe i że posiadam właśnie tą wiedzę. Także jak najbardziej muszę się z tym zgodzić.
Super. Bardzo się cieszę.
Chciałabym też zaznaczyć, że tak jak już mówiliśmy, to tempo zależy od każdej indywidualnej jednostki, czyli każdy może wybrać to, co, to, co jemu albo jej pasuje.
Dokładnie.
Wspomniałeś też, Rafał, o tej gratyfikacji pod względem pozytywnego feedbacku, docenienia, ale też gratyfikacji finansowej w postaci dobrych ocen i, i, i bonusów rocznych, które mo- na które można liczyć za, za dobrze wykonaną pracę. Ale też wiem, że P W C wspiera finansowo także kwestie rozwoju zawodowego, w tym studiów. Czy możesz coś więcej nam o tym opowiedzieć?
Tak, zgadza się jak najbardziej. E, obecnie P W C, znaczy zawsze P W C wspierało nas w rozwoju i mieliśmy możliwość dofinansowywania, em, realizacji egzaminów w Polskiej Izbie Biegłych Rewidentów. Aktualnie także, e, P W C, e, opłaca nam czesne za studia, jeżeli podejmiemy tą ścieżkę kariery, a także związane z tym inne dodatkowe koszty. Warto też podkreślić, że to nie tylko studia i zdanie egzaminów jest wspierane finansowo, ale późniejszy, e, cały rozwój, szkolenia. Dostajemy również, e, dodatkowy urlop szkoleniowy, e, dostajemy także, e, czas na przykład na pisanie pracy magisterskiej.
Mhm.
Otrzymałem dwadzieścia jeden dni takiego urlopu, więc, e, mogłem pisać pracę magisterską, troszkę odpocząć.
Okej. O to też chciałam zapytać, no bo zawód audytora kojarzy nam się z sezonowością i też z obciążeniem czasowym w konkretnym przedziale roku, że tej pracy jest więcej, w wakacje tej, tej pracy jest mniej. Zastanawiałam się, czy właśnie oprócz tego dofinansowania do studiów, czyli wsparcia finansowego, jest jeszcze wsparcie w postaci, to są właśnie, to jest właśnie pula wolnych dni na to, żebyś na pewno dobrze przygotował się do sesji.
Dokładnie. Dokładnie. No, y, do, stricte do samej sesji nie mamy, jeżeli chodzi o tą, e, część taką edukacyjną podczas studiów.
Mhm.
Natomiast tak jak powiedziałem, jest ten urlop taki szkoleniowy, dwadzieścia jeden dni na napisanie pracy magisterskiej i później, e, jeżeli już, e, uda nam się zdobyć tą certyfikację i być biegłym rewidentem, to oczywiście już pomijam to, że mamy opłacane składki członkowskie, ale mamy także dni właśnie przypisane na szkolenia, żeby realizować wymagane szkolenia już jako biegły rewident.
Super. Ja zachęcam do tego, żebyście znaleźli też Rafała na LinkedIn, jeżeli mielibyście jakieś dodatkowe pytania odnośnie studiów, tego, jak P W C wspiera też w tym rozwoju. Myślę, że Rafał z przyjemnością odpowie.
Zapraszam.
Zapraszamy. Zmieńmy teraz trochę temat. Przejdźmy do obszaru technologii. Dużo mówimy o tym, że ta technologia pomaga. Niektórzy obawiają się tej technologii, że może zabrać jakieś nam kompetencje albo wręcz zawód. Jakie jest, jakie jest Twój, twoja, jaka jest Twoja opinia w, w tej sprawie? Czy Ty częściej korzystasz z tej technologii, widzisz możliwość na usprawnienie dzięki niej swojej pracy, czy raczej w audycie tego nie stosujemy?
Mhm. E, to jest ciekawy temat. Ja nad nim się zacząłem zastanawiać podczas naszego rebrandingu i podczas, e, naszego nowego hasła P W C So You Can.
Technologia to jest coś, czego nie unikniemy i tak naprawdę w P W C korzystamy z bardzo wielu rozwiązań, których nie znajdziemy w małych firmach audytowych, czy w nawet, e, firmach, któ-, które również są duże, ale na przykład nie mają takich rozwiązań technologicznych jak my. Więc audytorzy są bardzo wspierani, począwszy od metodologii, czy to globalnej, e, czy to naszego regionu C E E, czy, czy po prostu zespołu, e, z Polski, ale także posiadamy, e, odpowiednie platformy do wymiany plików, e, z klientami, które bardzo nam ułatwiają tą komunikację, e, pozwalają zaoszczędzić, e, czas i nadzorować przepływ tych dokumentów. I tak naprawdę zajmujemy się tym, co jest najważniejsze podczas takiego badania, czyli takim metodologicznym spojrzeniem na sprawozdanie finansowe, a wszystkie inne aspekty właśnie związane z taką technologią są po to, żeby nam ułatwiać, ułatwiają nam to, pozwalają w prosty sposób dokonywać wielu sprawdzeń takiego, e, sprawozdania finansowego i, i, i ułatwiają nam po prostu codzienną pracę.
Mhm. Byłam raz na takim szkoleniu, które prowadził Jim, jeden z naszych partnerów w, w Assurance'ie, w audycie.
Mhm.
Jim przyszedł na szkolenie z studentami i ze studentkami z taką wielką, tak, z takim wielkim plikiem dokumentów, taką po prostu olbrzymią teczkę. Położył ją na stole i powiedział, że tak kiedyś robiło się audyt, czyli po prostu dostawało się stos papierów od firmy, którą, którą, od spółki, którą audytowaliśmy, a teraz te papiery po prostu mają obieg elektroniczny.
Elektroniczny.
Czy ty w swojej pracy kiedyś dostałeś taką papierową fakturę albo papierowy dokument, na który musiałeś zerknąć, czy to już jest wszystko zdigitalizowane?
Wszystko jest w wersji cyfrowej tak naprawdę. Nawet, e, czasem u klientów, kiedy jesteśmy w siedzibie, odpalają system księgowy i pokazują nam tą fakturę, która już jest na przykład w wersji zeskanowanej, bo sami, sam, dla, dla nich również jest to po prostu ułatwienie. Także wszystkie te dokumenty mamy online, są łatwo dostępne, możemy pracować z biura, możemy pracować z domu, możemy być na wyjeździe, e, i łączyć wyjazd z pracą i, i wykonywać ten audyt. Także to nie jest już taki audyt, w którym musimy być tylko i wyłącznie w siedzibie klienta i u niego przeglądać te segregatory. Tak naprawdę to klient dostarcza nam całą dokumentację w wersji cyfrowej. Każdy z członków zespołu może w, każdy do, w każdym momencie wejść w ten dokument, zweryfikować go, zobaczyć go. Więc, em, ten sposób audytu jest naprawdę dużo prostszy.
Mhm. Kojarzy mi się to, oczywiście używanie nowych technologii to jest kompetencja przyszłości. Powinniśmy być biegli w tym, co, co oferuje nam aktualnie świat, ale wydaje mi się, że audyt nadal ma też dużo takich umiejętności interpersonalnych, czyli złapania za telefon i zadzwonienia do tej głównej księgowej czy głównego księgowego, porozmawiania z klientem o, o wynikach, które, które prezentujemy, bycia w stałym kontakcie. Czy, czy to jest wyzwanie, na to przygotowują studia, czy niekoniecznie?
Myślę, że studia nie, ale szkolenia w P W C jak najbardziej mamy. Mamy w tym obszarze takich umiejętności miękkich, rozmową, e, jak rozmawiać z klientem, jak się zachowywać. Nabieramy też takich cech, cech podczas, e, pracy, czy to zespołowej, czy właśnie podczas, e, pracy z klientem, w jaki sposób Pisać te maile, aby były proste, a jednocześnie formalne i zrozumiałe. E, Także tych umiejętności uczymy się na bieżąco. Mamy też dedykowane szkolenie. Możemy także wybrać sobie takie szkolenia, e, które nas interesują z danego obszaru, w który chcielibyśmy rozwijać, bo, bo podczas każdego roku finansowego mamy właśnie taką, taką pulę szkoleń i, i możemy to wybrać i w tym aspekcie się rozwijać.
Mhm. No i myślę też, że ten wideo-podcast jest też świetną szkołą do tego, jak opowiedzieć o swojej pracy, tak żeby było to zrozumiałe dla wszystkich.
Dokładnie. No ja robię to pierwszy raz, także jest to dla mnie wyzwanie.
A idzie Ci bardzo dobrze, więc, więc gratulacje.
Dziękuję.
W kontekście tych szkoleń, czy to z, z, z kompetencji miękkich, czy też z takich już stricte kompetencji twardych, obszarowych dotyczących waszej, waszej pracy, zaczęłam zastanawiać się nad kolejnym pytaniem w kontekście obszaru specjalizacji. Czy to jest tak, że audytor, doświadczony audytor cały czas audytuje jedną spółkę? Trochę już o tym mówiłeś, że to się zmienia, ale że też z tego doświadczenia korzystamy.
Mhm.
Ale czy to jest tak, że potem konkretna branża jest branżą twojej specjalizacji, czy jednak jest miks ten, tych projektów? I chciałabym, żebyś spróbował nam odpowiedzieć na to, na to pytanie z perspektywy i praktykanta, i seniora, i doświadczonego seniora, i w przyszłości menadżera biegłego rewidenta.
Mhm. Oczywiście w naszej firmie jest wiele osób, które um, specjalizują się w danym obszarze, w, danej, w danym typie um, spółek. Natomiast ja na przykład jako Developing Senior Associate miałem e, pod sobą dziewięć różnych spółek. Były to spółki zarówno produkcyjne, handlowe, jak i usługowe. Spółki, które zajmowały się produkcją ceramiki, tkanin, napojów energetycznych, ale też spółki usługowe takie jak program, oprogramowanie dla, dla samolotów, spółki także z obszaru ciepłowniczego. Także ten miks był naprawdę bardzo dużo, bardzo duży i mogłem sprawdzić się pod względem różnych typów spółek. Były to spółki mniejsze, spółki większe, były też to spółki, które były tylko i wyłącznie pod, pod ustawą o rachunkowości, ale było to też badanie na przykład dla grupy, gdzie obowiązywały także międzynarodowe standardy sprawozdawczości finansowej. Więc um, tych obszarów jest naprawdę bardzo dużo. Każda ze spółek jest inna, w każdej spółce pracują inne osoby, jest inne podejście do rozwoju, do tego, co się dzieje, więc naprawdę jest masa wiedzy, masa, masa obszarów, w których możemy pracować i tak naprawdę, kiedy poznamy te obszary, możemy podczas decyzji i wyborów tych projektowych powiedzieć, że czujemy się lepiej z którymś, z którymś rodzajów ze spółek i po prostu tam pracować. Natomiast możemy mieć ciągle również nowe wyzwania, bo jak wiadomo, nasi klienci też nie stoją w miejscu, e, zmieniają się, mamy wszelkiego rodzaju połączenia, konsolidacje, zmiany na przykład z jednostek, które nie są jednostkami za-, zainteresowania publicznego w jednostki zainteresowania publicznego, także tych wyzwań mamy naprawdę bardzo dużo i nasza praca jest bardzo ciekawa, ciągle coś się dzieje.
Czy można pokusić się o stwierdzenie, że czasem pracując długo z jedną spółką i tak można z roku na rok mieć totalnie inny projekt?
Zgadza się.
Okej.
Akurat właśnie mam teraz taki projekt, gdzie badanie w poprzednim roku wyglądało inaczej, w tym roku wygląda inaczej, a w przyszłym roku będzie wyglądać jeszcze inaczej. Także naprawdę nasi klienci nas nie zaskakują. Mnie to bardzo cieszy, bo to są nowe wyzwania i fajnie, że możemy tym, w tym uczestniczyć i e, pomagać tak naprawdę tym spółkom e, w zweryfikowaniu tego, czy decyzje, które podjęli, sposób prezentacji tych informacji jest poprawny.
Mhm. Cała rozmowa z Tobą, Rafał, y, burzy mit, który nadal istnieje, jeżeli chodzi o pracę w audycie, że to praca w Excelu tylko y, na numerach y, i na liczbach. To, co Ty opowiadasz, to bardzo złożona i kompleksowa praca, pełna kontaktu z klientem, wniosków, analizy pracy projektowej, ale też potem takiej umiejętności przedstawienia, przedstawienia tych wyników, utrzymania też relacji, jakości we współpracy z, z naszymi klientami. Dla mnie ten mit jest totalnie obalony, ale zastanawiam się, czy jest jakiś jeszcze, który ty po tych czterech latach, jeżeli dobrze, dobrze policzyłam, za chwilę będzie, okej, czyli prawie bym tutaj do audytu mogła, mogła aspirować z dokładnością.
Za chwilkę tak.
Czy ty jesteś w stanie obalić jakiś mit dotyczący tej pracy albo pracy w międzynarodowej organizacji w takim obszarze, albo wręcz przeciwnie, może potwierdzić jakąś nieoczywistość, coś, co, czego nie mówi się o tej pracy, a, a, a może powinno.
Myślę, że praca w audycie, tak jak w większości aktualnie stanowisk pracy, zmienia się bardzo, bardzo mocno. Duży też wpływ miała, miała pandemia. I tak naprawdę każdy mit pewnie jestem w stanie Ci potwierdzić, ale też jestem w stanie Ci zaprzeczyć. Czyli tak naprawdę ten rynek pracy w audycie też dostosowywuje się do potrzeb naszych klientów, dostosowywuje się także do nas, do, do pracowników. I tak jak kiedyś pewnie można było powiedzieć, że naprawdę mamy bardzo ciężki sezon w obrębie miesięcy styczeń, marzec. Teraz myślę, że staramy się tego uniknąć, rozłożyć tą pracę na cały rok. Tak jak wcześniej też powiedziałem, nie pracujemy już teraz tylko i wyłącznie od klienta, także możemy pracować, tak jak wcześniej wspomniałem, z domu, z biura, czy będąc nawet w innym kraju. Jedyne, co, co mogę potwierdzić, co jest pewne, to jest to, że w audycie nigdy się nie nudzimy, nigdy się nie nudzimy, zawsze mamy bardzo dużo pracy i że naprawdę to jest ciekawy zawód.
Okej, ja Ci wierzę w stu procentach. Myślę też, że warte podkreślenia jest to, że ten well-being to też jest bardzo ważny temat u nas w, w P W C. Sezonowości w audycie nie da się w całości uniknąć, ale mamy dużo rozwiązań, które wpływają na to, żeby pracować w konkretnym wymiarze godzin i też odpowiednio, odpowiednio odpoczywać. Chyba jesteśmy jedyną firmą, która daje wolne piątki w wakacje.
Nie słyszałam o tym rozwiązaniu gdzieś indziej.
E, Są, słyszałem, że są jakieś półdniówki, <laughs> półdniówki, ale nie ma, nie ma całego piątku.
Półdniówki.
Tak, to też jest u nas pewne, że lipiec, sierpień, piątki zawsze mamy wolne.
Zazdroszczę, no bo wtedy jest słońce, piękna pogoda i można sobie co tydzień przedłużać weekend.
Dokładnie. A tak godzina pracy od stycznia do marca nie jest taka, nie jest ta, nie jest takim wyzwaniem, jak to, jak możemy się cieszyć właśnie tymi wolnymi piątkami w wakacje, kiedy jest piękna pogoda. Warto też podkreślić, że podczas tego sezonu mi na przykład osobiście udało się wygospodarować kilka dni na urlop. Także to też nie jest tak, że to, no myślę, że, myślę, że tak.
To jest chyba obalenie mitu, naprawdę, żeby w sezonie pojechać na urlop.
Myślę, że tak. To wszystko zależy od tego, jak rozplanujemy swoją pracę. W chwili obecnej wszystko jest możliwe, tak?
Super. Rafał, bardzo Ci dziękuję za, za naszą dzisiejszą rozmowę. Myślę, że moglibyśmy naprawdę poświęcić dwie godziny na sam, na samą kwestię Twoich awansów, których jeszcze raz serdecznie Ci gratuluję. Trzymam kciuki za uzyskanie tytułu biegłego rewidenta, a Was zachęcam do tego, żebyście sprawdzili opis naszego dzisiejszego odcinka, a tam na pewno link do rekrutacji do biura w Krakowie na otwarte stanowiska, a także do innych miast. Dziękuję Ci, Rafał, jeszcze raz.
Dziękuję, Kasiu, dziękuję.